Możecie gościć tutaj na R P Z drugiej edycji, Rap Projekt Zielonka w skrócie. Jest to już, tak jak wspomniałem, druga edycja e, koncertów, które organizujemy tutaj lokalnie w Zielonce. E, wszystko to by się nie odbiło, gdyby nie cyrkulacja dźwięku, czyli Mateusz i Sopel, którzy zapoczątkowali to. Wszystko po to. Tak jest. Klimat mikołajkowy, jak wskazany. No co, gdyby nie oni, to by się nie zaczęło. Chodziło, idea, która nam przyświecała, to była organizacja, pokazywanie właściwie ekip w Zielonce lokalnych, które robią tutaj muzykę hip-hop, właściwie rap. A hip-hop jako ogólnie, ponieważ występują tutaj też ekipy beatboxowe. E, też moja skromna osoba to reprezentuje, ale oprócz tego jest też chociażby Kuras y, po mojej lewej stronie. Również też G N C, zwany też G N C L-em. I Memce Stysiu niestety w tej chwili nieobecny. A nie jest to pierwszy projekt, nie jest to drugi projekt, znaczy jest właściwie, ale będą też kolejne edycje. Miejmy nadzieję, jeżeli czas pozwoli. Wszystko to jest zorganizowane dzięki uprzejmości Franz Audio, który tutaj zapewnia nam głośnienie, całą akustykę.
Macie nas nie wyciąć.
Nie wycinajcie, bez cięć. No i oprócz tego mamy też support ekipy i Donuts Company z Ząbek. To już też nie tylko z Zielonki, czyli projekt Zielonka poszerzony o gości. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
W składzie Wiza, Henry, Chojrak, jeszcze kto, kogo tam?
Tu jest kadet i człowiek.
Człowiek Bartek i Kadet. I żołnierz.
Jeszcze jest mistrz Lola, którego nie ma z nami.
No tak, no to wszystko ewentualnie zobaczycie w trakcie, co będzie się dalej działo. A i mamy jeszcze Brat Projekt przede wszystkim, to jest dwóch pozytywnie zakręconych ludzi z Zielonki. Adrian i Bartek, też witamy serdecznie. I młoda twarz, Jasiek, zwany Jandzinem, Jandzin N L P, nowe lepsze pokolenie. Jesteśmy tutaj po to, żeby propagować tę muzykę dalej, pokazać coś od siebie. No i mam nadzieję, że się spodoba. Zapraszamy na relację. Dziękuję bardzo.
Au, witamy wszystkich tutaj R P Z. A, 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 a. A tu Tuba Marek, pozdrawiamy wszystkich słuchaczy. Dzięki, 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 dzięki.
Never heard of a nerd slash herb smells like flowers. Observe every bowl that turns guns and roses. Never bang, but bang didn't listen when I explained to pay attention. Now there's a bullet in your brain. Never shit's crazy, you're pushing daisies. Been waiting for the right day to place these bombs on them. Never set it off like atomic. I'm heading off to the garage to bring the big guns out. Yeah, bitch, I got it. I shake it off like it's nothing. Watch my two step. Truth said you'll never see Bruce. That is Mister Wayne to you. I'm David Blaine to you. I levitate in the game. Fuck your cane, screw you. You think you're safe, but you isn't. I thought the same for a minute. There are no heroes or villains, only winners and losers. Yeah, I got this magic. You tell me, oh, this is what I do. I blow the most. Yeah. R P Z.
Nie!
Rap Projekt Zielonka.
Dokładnie.
Sprawdzajcie nas.